W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku powstaje kryptowaluta, która zmieni życie milionów ludzi na całym świecie i stworzy tysiące historii nowych milionerów w świecie kryptograficznym. O M D Blockchain, O M D B. Jest to kryptowaluta stworzona przez międzynarodowy holding finansowy one millions dollars kropka com L L C i jest wspierana przez wszystkie jego rozwinięcia, produkty oraz grupę firm O M D Group. Już teraz ma znaczącą społeczność i duży ekosystem, który go wykorzystuje, z pięcioma aktywnymi projektami i ponad dziesięcioma projektami, które dołączą w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Posiada własny blockchain i własny ekosystem wymiany. O M I Blockchain to szybka, bardzo ekonomiczna i bezpieczna blockchain, która wkrótce znajdzie się wśród najczęściej używanych na świecie, co stanowi wielką szansę finansową do wykorzystania na jej początku. Całkowita podaż O M D B wynosi dwa miliardy monet i zostanie rozprowadzona w ciągu pięciu lat stopniowo. Następnie opowiemy o strategii dystrybucji O M D B. W ramach planu dystrybucji miliard monet zostanie rozdzielony w różnych strategiach inwestorom w sposób strategiczny i progresywny w ramach różnych programów. Zostaną utworzone dwa pule stakingowe O M D B, w których zostanie rozdanych trzysta milionów monet w każdej. dwieście pięćdziesiąt milionów zostanie rozdanych najpierw w atrakcyjnym planie zysków. A po wyczerpaniu monet lub osiągnięciu pięciuset milionów O M D B zainwestowanych, opcja inwestowania zostaje zamknięta, a program aktywuje plan oszczędnościowy z dodatkowymi pięćdziesięcioma milionami monet, płacąc dwa procent i jeden procent w zależności od kwoty zainwestowanych monet. Po wyczerpaniu tych pięćdziesięciu milionów monet lub uwolnieniu czasów wszystkich inwestycji, program zostaje całkowicie zamknięty. Po wyczerpaniu dwustu pięćdziesięciu milionów z pierwszej puli otwiera się druga z trzystoma milionami monet więcej. Tutaj idzie sześćset milionów monet w okresie ponad trzech lat. Zostanie rozdysponowane trzysta milionów O M D B poprzez program O M D Trade Program, który jest programem handlowym, gdzie będą przyznawane korzyści partnerom one millions dollars kropka com, którzy zapiszą się do handlu akceptującego O M D i O M D B jako środki płatności w swoich biznesach, otrzymując trzy procent partner, który zarejestruje handel, a dwa procent jego sponsor. Klienci, którzy płacą naszymi monetami, otrzymują dziesięć procent zniżki, a handlowiec otrzymuje dwadzieścia procent, kompensując zniżkę i mając dodatkowy zysk dziesięć procent. Te procenty są oparte na zakupie opłaconym za pomocą O M D lub O M D B w sklepach. To globalnie wzmocni O M D i O M D B, dając tym samym największą użyteczność, jakiej nigdy wcześniej nie widziano w kryptowalucie.
sto milionów monet zostanie rozdanych w promocjach i prezentach, dziesięć milionów w promocjach, trzydzieści milionów w Element Miners, trzydzieści milionów w airdropie O M D Wallet i trzydzieści milionów w airdropie O M D Exchange. To dopełnia miliard monet i cały ten proces potrwa od dwóch do pięciu lat. Z pozostałych miliarda pięćset milionów będzie rezerwą one millions dollars kropka com L L C i będą dostępne na różnych giełdach po bardzo wysokich cenach, a z pozostałych pięciuset milionów czterysta milionów zostanie rozdzielonych w czterech przedziałach cenowych w następujący sposób. sto milionów między jednym dolarem a dziewięcioma dolarami i dziewięćdziesięcioma dziewięcioma centami. dwa. sto milionów między dziesięć dolarów a dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. trzy. sto milionów między sto dolarów a dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. I cztery. sto milionów między tysiąc dolarów a dziesięć tysięcy dolarów.
Pozostałe sto milionów zostanie sprzedanych po cenach niższych niż jeden dolar podczas różnych wydarzeń i promocji firmy, takich jak I C O i sprzedaż prywatna na one millions dollar kropka com, I E O na CoinStore i wymiana P dwa P.
Będą sprzedawane od dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, aż do momentu, gdy zostaną notowane na rynkach scentralizowanych i zostaną zawarte strategiczne alianse z różnymi partnerami po bardzo atrakcyjnych cenach.
Mamy nadzieję, że będziesz jednym z pierwszych inwestorów i skorzystasz z całego procesu. Zapytaj osobę, która zaprosiła Cię do obejrzenia tego wideo, jak mogę być częścią.